No i wyssała mnie Warszawa z energii. Za dużo tutaj tego wszystkiego, czarno, żółto, kolorowo. Kurka, felek, wszyscy w biegu. Każde nacje tutaj świata, wszystko biegnie, wszystko kręci się dookoła, o tak, tru, w takim tempie. Zlazłem na dół, tutaj sobie już na dworze, trzeba uciekać na wieś. Na wsi lepiej, ciszej. <laughs> Tak to jest przyjechać sobie. Pozwiedzać. No, powiem wam. Masakrycznie. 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 Schodami w górę, schodami w dół i tak w kółko tutaj. Czekam na ten pociąg z powrotem na wieś i <laughs> zbunkruję się na wsi. Na wsi lepiej się mieszka, lepiej się oddycha. <laughs> Czasem w śniegu się zakopiesz. Jak nie odśnieżą drogi, ale to jest pryszcz. Tutaj to kurde jak takie wyścig szczurów biegną, biegną. Te warszawskie cwaniaki, tak jak mówiłem, dziadek powiedział w sklepie, tu zimne dranie. <laughs> Zimne dranie. <laughs> Niesłychanie, aż mi humor poprawił. Ale już teraz jestem wyssany z energii. Nie polecam. Bywajcie.